Cześć, ja jestem Destal Official. Dziś sobie oceniam kanał, więc zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Pierwszy jest to pan Burza. Fortnite rekrutację do teamu TXT Sushi. Playlisty, społeczność, kanały. Dobra. Teraz będzie Dexy. Dexy jest bardzo fajnym youtuberem. Ja go lubię. Zobaczymy sobie jego filmik.
Siemanko, ja jestem Dexy i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś spróbujemy sobie wbić 20 rangę na najnowszej postaci, jaką jest oczywiście Bea.
Dobra. Ma 102 tysiące subskrypcji. Teraz Lisek będzie. Lisek. 8 tysięcy subskrypcji, 72 filmy. Popularne. Dobra.
W pionie i w poziomie.
Reklama się włączyła, sorry.
Wygodne usuwanie zagnieceń z parownicą Philips Steam & Go.
W euro od Mikołaja nie płacisz do maja. W sklepach euro i na euro.com.pl.
Zaczyna się pioseneczka.
Siema, siema, jestem Spike, jestem Spike, jestem Spike. Siema, siema, jestem Spike, uważaj, bo ukuję. Siema, siema, jestem Spike, jestem Spike, jestem Spike. Lepiej nie podchodź do mnie, ej, do mnie, ej, bo ukuję, wiesz. Więc nie podchodź, bo jestem kaktusem. Więc nie podchodź, bo jestem, ej, kaktusem. Jestem Spike, ja właśnie jestem Spike. Nie podchodź, bo ukuję. Witam się, ale nie podawaj ręki nigdy mi, bo pewnie wiesz, że mogę ukuć cię.
Fajna piosenka. Teraz więc 10 na 10, a Pan Burza był 10 na 2. Teraz będzie, czekajcie. Wojan. Wojan. Wojan, Wojan.
Siemano, witajcie, z tej strony Wojan i powiem wam, że jestem troszkę bardziej szczęśliwy ostatnio, ponieważ byłem w Wojanowicach, wziąłem sobie swoje rzeczy i tak jakby, nie wiem, czuję się taki bardziej bezpieczny, czuję, że już byłem w Wojanowicach, że są całe, więc bardzo dobrze, cieszę się z tego powodu, więc co, no.
Wojan jest od razu 10 na 10. Jest 10 na 10, siema Wojan. Kurczę, teraz musi dzwonić. To my się będzie 10 na 10, więc.